Sprawa jest bardzo ważna, szczególnie z perspektywy takiego regionu, takiego województwa jak Opolszczyzna, bo tutaj spadek dzietności, bo tutaj kryzys demograficzny jest największy. Sprawa jest bardzo poważna, bo dotyczy półtora miliona par, dotyczy ponad dwudziestu procent populacji osób, które mają problemy z niepłodnością. Ten program z powodzeniem funkcjonował w latach dwa tysiące ósmy do dwa tysiące piętnastego. Dzięki temu rządowemu programowi autorstwa premiera Donalda Tuska urodziło się w Polsce ponad dwadzieścia dwa tysiące dzieci. Sam program in vitro ma swoją długą historię. Już ponad czterdzieści cztery lata funkcjonuje na świecie. Pierwsze dziecko in vitro przyszło na świat w Manchesterze w roku tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym ósmym. Pierwsze dziecko w Polsce urodziło się dwunastego listopada tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego siódmego roku. Biorąc pod uwagę ten wspomniany kryzys demograficzny, biorąc pod uwagę jego następstwa, jego konsekwencje, w szczególności te ostatnich lat. Przypominam, że tą decyzję o zawieszeniu, o rezygnacji z dofinansowania z budżetu państwa programu in vitro podjął nie kto inny jak minister Radziwiłł. I w roku dwa tysiące, i od roku dwa tysiące szesnastego, pomimo wielu zapewnień premiera, pomimo wielu zapewnień kolejnych ministrów zdrowia, ten wskaźnik dzietności, ten kryzys demograficzny się pogłębiał. Warto przypomnieć, że w ostatnim roku rządów premiera Donalda Tuska było pięćdziesiąt pięć tysięcy dzieci więcej niż w roku obecnym. Brak dostępu do mieszkań, obostrzenia, jeżeli chodzi o aborcję, cała ta nietrafiona polityka rodzinna, ale przede wszystkim, co warto podkreślić, rezygnacja z bardzo ważnego i potrzebnego programu dofinansowania in vitro doprowadziła właśnie do takiej sytuacji. Dlatego z tego miejsca apelujemy do wszystkich mieszkańców Opola, Opolszczyzny, do tego, by podpisywali się pod listami poparcia tej ustawy. Ustawy, która po raz pierwszy była przedstawiona na kampusie Polska we wrześniu bieżącego roku. Tam pani premier Ewa Kopacz dokona, dokonała prezentacji, tam zebrała symboliczne tysiąc podpisów potrzebne do tego, by, by tą inicjatywę zarejestrować w Sejmie. Natomiast już od przyszłego tygodnia będziemy te podpisy zbierać nie tylko na ulicach Opola, nie tylko na ulicach miast Opolszczyzny, ale również w biurach poselskich, ale również we wszystkich miejscach, gdzie będzie taka wola, gdzie będzie taka potrzeba, bo sprawa jest naprawdę ważna, naprawdę istotna.